Cześć, witam Was cieplutko, mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Ja niesamowicie dziękuję wszystkim, którzy zostawili przecudowne komentarze pod naszym ostatnim vlogiem. Razem z mamą czytałyśmy wszystkie te wiadomości i każdej z osobna dziękuję po prostu za tak miłe przyjęcie naszej pyzy na świecie. I oczywiście w miarę możliwości postaram się nagrywać więcej vlogów. Oczywiście, jeżeli chcecie, to dajcie mi znać. A w dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać zawartość magicznego czarnego pudełeczka z czarną wstęgą od May Lindstrom. Złożyłam zamówienie na Cult Beauty i dostałam przy okazji też jeszcze czarną kopertę wypełnioną różnymi kosmetykami, które są, nie oszukujmy się, dość ekskluzywne, ale pomyślałam, że nagram Wam ten film i pokażę właśnie zawartość tych wszystkich pudełek i tej koperty, a to z tego względu, że może ewentualnie macie ochotę, zastanawiacie się nad jakimś kosmetykiem, a ja będę go testować dla Was i może akurat albo powiem Wam, że warto, albo powiem Wam, że po prostu nie warto. Dlatego chcę Wam pokazać, co tam jest w środku, abyście mogli zapytać mnie w przyszłości, czy rzeczywiście to warto wydać taką sumę pieniążków na ten kosmetyk itp. itd. Przy okazji chcę Wam powiedzieć, że już wiecie o tym, część z Was wie o tym, że przyjechała moja mama i mama przywiozła mi coś, co właśnie spadło na podłogę. Czekajcie. Zazwyczaj, kiedy odwiedza mnie ktoś z rodziny albo kiedy wysyła mi paczkę z Polski, to ona jest wypełniona kosmetykami, ale tym razem było troszeczkę inaczej i w paczce była tylko jedna rzecz, zakupiona też w sumie rzutem na taśmę. I jest to produkt z firmy Mincer Pharma, serum z witaminą C na bazie różnych olejków. Tak wygląda opakowanie. I ja go kupiłam dlatego, bo polecała go między innymi też Stroka. Jest to serum też, które można używać w ciąży i karmiąc piersią, dlatego to też dla mnie było dość ważne, istotne kryterium, które decydowało się na temat, które sprawiło, że zdecydowałam się na zakup tego kosmetyku. Dodatkowo, a w tamtym momencie akurat, kiedy kupowała go moja mama, była jeszcze promocja w Rossmannie na niego i kosztował tylko 23 zł, normalnie kosztuje chyba dwa razy więcej niestety. Co mogę Wam powiedzieć o tym kosmetyku? Do tej pory stosowałam go od kilku dni i kiedy dodałam zdjęcie na Instagramie i tak przy okazji też Was namawiam do tego, abyście może zaczęły obserwować mnie na Insta albo na Facebooku, a to z tego względu, że tam na bieżąco będziecie mogli słyszeć i widzieć, co tam u nas słychać. Ja tam pokazuję różne nowości i właśnie pod tym zdjęciem wiele z Was napisało mi, że jest zachwycona działaniem tego serum, a także kremu z tej serii. I ja też jestem bardzo podekscytowana, użyłam go od kilku dni, moim zdaniem sprawdza się całkiem fajnie na noc. Jeżeli chodzi o dzień, bo producent zaleca korzystanie z tego kosmetyku zarówno na dzień, jak i na noc, to uważam, że to zależy od tego, jakiego kremu będziecie używać później, bo z moim kremem jakoś tak nie do końca się dogadują i dzisiaj nakładając makijaż miałam wrażenie, że tak się błyszczę i muszę długo czekać, zanim cokolwiek będę mogła nałożyć makijażowego na moją twarz. Ale taka ciekawostka i oczywiście wykorzystam troszeczkę dłużej i dam Wam znać, jak się sprawdza. I chcę Wam powiedzieć też przy okazji tutaj, jak mówię o stronie Cult Beauty, to chcę Wam powiedzieć właśnie o coś trochę więcej na temat tej moim zdaniem perełki, bo tam można znaleźć kosmetyki, których nie możemy znaleźć gdziekolwiek indziej i bardzo często Caroline Hirons też robi tam zakupy, nie wiem, czy robi, czy dostaje od nich rzeczy, nie mam pojęcia. Chciałabym mieć takie znajomości i są to rzeczy dość ekskluzywne, tak jak powiedziałam Wam wcześniej. I zaraz Wam pokażę, co wybrałam sobie i z jakiej promocji skorzystałam. Ale zanim jeszcze, to powód, dla którego złożyłam to zamówienie, było to, że Karolina, której profil regularnie obserwuję na Instagramie, Karolina Biskupiec, która jest też moim takim idolem, jeżeli chodzi o pielęgnację, która pokazuje takie kombinacje różnych olejków, serów, spray, mgiełek itp. itd., że ja po prostu siedzę i zachwycam się tym wszystkim i jakbym tylko mogła, to bym chciała wszystko też wypróbować sama. Tak się zastanawiam, co by było, jakbym mieszkała z Karoliną, to pewnie byśmy się razem tam smarowały tymi różnymi miksturami. I dzięki niej właśnie stałam się szczęśliwą posiadaczką 4 próbek. Jedną z nich już kompletnie wykorzystałam i to jest produkt, który zakupiłam, który pokażę Wam za sekundę. A tutaj jeszcze ona mi wysłała też kultowy produkt May Lindstrom Blue Cocoon. To jest taki balsam do twarzy, który upiększający, który łagodzi podrażnienia. Między innymi ja Wam zostawię link do tych produktów na dole, tak że będziecie mogły sobie poczytać troszeczkę więcej na ich temat. I tego produktu jeszcze nie stosowałam, bo nie miałam okazji, ale na pewno to zrobię. Tutaj mam też dwa z firmy Mahalo albo Malo, nie wiem, jak to się wymawia, jest to firma z Hawaii. Też dość trudno dostępna i tutaj mam jedną maseczkę z płatków kwiatów i taki balsam treatment. Tego balsamu używam czasami pod oczy, kiedy w nocy stoję ledwo i tam, wiecie, to próbuję się skupić, żeby coś zrobić. Wtedy sobie tak delikatnie tutaj wklepuję tutaj w tę okolicę oczu i on ma bardziej zadanie takie nawilżająco odżywcze. Tą maseczkę stosowałam raz, przepięknie pachnie kwiatami, ale nie wiem, czy zdecyduję się na jej zakup, tak powiem Wam szczerze. Kupiłam inną maseczkę, o której Wam powiem troszeczkę więcej za sekundę. I skorzystałam z super promocji, bo przy zakupie na powyżej 100 funtów od May dostawało się gratis taki właśnie spray, taki mist delikatny do skóry, też od May, który normalnie kosztuje 48 funtów, czyli kosmiczna cena. W ogóle te ceny są troszeczkę moim zdaniem zawyżone. I May to jest kobieta, która też już w sumie pewnie rodzi w tym momencie, kiedy mówię do Was. Przepiękna kobieta, która stworzyła gamę kosmetyków i opisuje je jako korzystanie z nich jako taki rytuał, który każda z nas powinna raz na jakiś czas sobie pozwolić. I patrząc na nią, na to, jak cudownie piękną jest kobietą, nie wiem, czy to w sumie to zabrzmiało, takie masło maślane się z tego zrobiło, to rzeczywiście ma ochotę się kupić te kosmetyki i wierzy się w to, że my też będziemy takie piękne jak ona.
I to jest, tak jak powiedziałam Wam, taki tonik, który możemy stosować na różne sposoby, czy też właśnie jako tonik, zastąpić tonik nim, do odświeżenia makijażu, do odświeżenia naszej twarzy. Ma dość charakterystyczny zapach jaśminu, który oczywiście nie każdemu może się sprawdzić. Piękne opakowania, szklane, takie ciemne. I ten zapach, no taki już tutaj pozostawiam to do Waszego gustu, czy Wam będzie pasował, czy nie. To jak ona opisuje swoje kosmetyki, jak powinniśmy się rozkoszować rytuałem pielęgnacyjnym i jak celebrować to właśnie nasze piękno. To jest takie właśnie mistyczne. Dobra, otwieram pudełko, słuchajcie, nie robiłam tego wcześniej, kokarda piękna była zawiązana. Oj, będę miała mały problem chyba, bo tu jest supeł. Mam nadzieję, że sobie poradzę zaraz z rozwiązaniem supła. I w sumie wiem, co jest w środku. <laughs> Także tutaj też nie będzie jakiejś specjalnej niespodzianki, ale może Wy nie wiecie, co jest w środku, to już Wam mówię. Tak wygląda pudełeczko, które może mi się przyda na coś innego. Ojejku. Pełno czarnego makaronu, jak ja to mówię, spaghetti. I tu jest maseczka, miodowe błoto. Ja, wiecie co, słyszałam o tej maseczce same dobre rzeczy, naprawdę. Nie słyszałam, spotkałam się z osobą, która przetestowała tą maskę, bo ja te produkty obserwowałam i osoby, które jej używały już od dłuższego czasu i długo się zastanawiałam nad jej zakupem, ze względu na cenę, nie oszukujmy się. I ona tutaj w swoim składzie ma między innymi miód, glinkę białą i tam kilka innych składników. I ja próbowałam, słuchajcie, odtworzyć tą mieszankę i powiem Wam szczerze, że ta moja domowa maseczka całkiem nie była zła. I dajcie mi znać koniecznie, czy macie ochotę, abym przygotowała Wam taki filmik. Niestety już teraz wiem, bo oczywiście kiedy wypróbowałam oryginalny produkt, że moja nie pachniała w ten sam sposób i może nie miała do końca takiego działania, ale też całkiem nieźle sobie radziła. Także dajcie mi znać, czy macie ochotę na moją mieszankę. A tutaj w tym opakowaniu jest coś, co się nazywa Clean Dead, czyli też słowa, które się wykluczają nawzajem, czyli brudny, czyli czysty brud. I to jest mieszanka glinki i czego jeszcze, słuchajcie, zaraz Wam powiem. Czerwonej glinki, białej glinki, soli, witamina C, tutaj mamy troszeczkę też sody oczyszczonej, ona pewnie tak będzie buzowała. Mamy surowe kakao. Mieszanka różnych składników, których też zostawię Wam na dole. Jeżeli macie ochotę, to będziecie sobie może mogły zobaczyć. I to jest produkt, który oczyszcza naszą skórę i on też będzie wydzielał ciepło, kiedy zaaplikujemy go na naszą twarz. Ponieważ jeszcze go nie skorzystałam z niego, także nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jak się sprawdza, ale oczywiście dam Wam znać, jak tylko to uczynię. I tutaj w tym zestawie jeszcze, bo to kupiłam jako zestaw, był taki malutki gratis i to jest chyba jedno z jej serów, jeśli się nie mylę. Tak. Made Skin The Youth Dew. To jest takie jej kultowe też serum, którego pełnowymiarowa wersja kosztuje fortunę, tu jest troszeczkę mniej, ale też na kilka użyć mi wystarczy, także Obym tylko miała czas, żeby to wszystko dla Was testować. Ok, to na razie odkładam tutaj z tyłu. I teraz chcę Wam powiedzieć jeszcze, że akurat w tym momencie, kiedy ja rozłożyłam zamówienie, to oprócz tego, że dostałam ten tonik do twarzy, dostałam też taką torebkę dobroci i podobno jej zawartość jest warta 175 funtów. To oczywiście też tutaj musimy patrzeć na to wszystko z przymrużeniem oka, ale część rzeczy rzeczywiście jest tutaj, które chciałam wypróbować i zaraz Wam o tym powiem. Nie wszystkie wyjmowałam jeszcze, będę to robić przy Was, także będziemy patrzyli tutaj razem. Jest teraz na rynku, szczególnie brytyjskim, pojawiła się nowa marka, która specjalizuje się w pielęgnacji włosów i wiem, że dużo dziewczyn zachwyca się szamponami, odżywkami do włosów. Ja tutaj w tym opakowaniu mam trzy takie malutkie saszetki, każda z nich po chyba 9 ml albo po 3 ml, nie wiem, po 9 ml i to są maseczki takie, które odżywiają nasze włosy. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Wszystkie trzy są w tym samym składzie. Bardzo jestem ciekawa, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Dobra, kolejna rzecz z torby magicznej to coś z firmy Goldfaden MD. No to wygląda. To jest jakaś pomoc w przypadku naszych oczu, które są ewentualnie zmęczone, czyli coś dla mnie. Jest to po prostu krem pod oczy, który rozświetlać podobno ma. Tutaj nic nie jest napisane, tylko po prostu, żeby delikatnie aplikować go pod oczy. I tutaj mamy, nie wiem jaką pojemność, zaraz Wam powiem, ale tu jest napisane, że to jest próbka nie na sprzedaż. Coś takiego. To mam pomadkę do ust z firmy Jouer. Boże, też nie wiem, jak to powiedzieć, przepraszam Was najmocniej. I to jest, na to wygląda po prostu jakiś balsam taki do ust, który też mi tutaj leci. Na razie go nie będę otwierała, bo mam jeszcze kilka innych pomadek, które muszę wykorzystać przed tym. To chciałam wypróbować. To też jest nowy produkt na rynku, nowa firma, która się pojawiła niedawno na brytyjskim rynku, January Labs Skin Essential. To jest też tonik taki delikatny w sprayu, bezalkoholowy, który też z tego, co słyszałam, używa Caroline i bardzo sobie chwali. Dlatego też i fajnie podoba mi się ten rozmiar 30 ml. Będę mogła zabrać ze sobą ewentualnie na jakieś, nie wiem, wczasy, jeżeli taki mi się trafił, czy tam nawet do Polski, kiedy będę jechała. To jest jeden z produktów do makijażu i to jest kredka, która się nazywa Angel, ale z jakiej jest firmy, to Wam niestety nie powiem, bo tutaj nie mogę tego się doczytać. Magnetic Eye Color. Domyślam się po kolorze, że to będzie fajny produkt, który tutaj będziecie mogły, albo będę mogła sobie nałożyć tutaj w kąciki albo pod łuk brwiowy, coś takiego. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? To jest produkt, który bardzo chciałam wypróbować z firmy Kypris. Wiecie, że używałam kosmetyku tego złuszczającego, którego w sumie przestałam używać. Troszeczkę się bałam stosować go w ciąży. To z kolei jest też jej kultowy produkt. Jest to olejek zrobiony z podobno naprawdę 1000 róż, z płatków.
Tutaj jest maluśkie opakowanie, bo to jest 3 ml. I też ciekawa jestem bardzo, jak będzie się sprawdzało. Ona ma w swoim asortymencie 3 rodzaje serów. To jest serum numer 1. Tutaj mamy produkt z firmy Alpha H, Beauty Sleep Power Peel z retinolem półprocentowym. No na razie to nie, niestety tego nie będę mogła używać, ale oddam mojej mamie i zobaczymy, jak się sprawdzi. I to jest podobno produkt, który się nakłada na noc i następnego dnia skóra się budzi i super pięknie rozświetlona, rozświeżona itp. itd. Dobra, co tutaj jeszcze mamy w tej torbie? Produkt z firmy REN, Flash Hydro Boost. Co to jest? Jakaś emulsja, która ma dodać naszej skórze życia. To jest coś, co podobno stosujemy przed nałożeniem kremu. Mi się wydaje, że to jest po prostu coś takiego na bazie serum, może z kwasem hialuronowym. Nie mam składu tutaj niestety, także nie jestem w stanie Wam tego powiedzieć. Też nie słyszałam o tym produkcie wcześniej, także na razie nie jestem w stanie się Wam wypowiedzieć troszeczkę więcej. To jest ciekawy produkt. Marigold Glow. Jest to taka malutki słoiczek, słuchajcie, z mieszanką różnych kwiatów i nie wiem czego jeszcze, bo ziół tutaj jest napisane, przepraszam. Pachnie dość specyficznie, jak herbata ziołowa. I nie wiem, jak tak naprawdę miałabym to używać, ale muszę doczytać Wam i wtedy Wam też to powiem, podzielę się, ale przepiękne ma opakowanie. Kiedyś takie naszyjniki były, które można było nosić tutaj na szyi i one w środku miały takie magiczne, wiecie, magiczne mieszanki. Tutaj mamy produkt z firmy Omorovicza i jest to też maseczka kultowa z glinki. Maluśkie opakowanie też, ale na raz na jakiś czas się przyda i super się sprawdzi pewnie na jakiś wyjazdach na 100%. Co my tu jeszcze mamy? Dostałam też taką torebkę na zakupy od Cult Beauty, na pewno też się przyda, wielorazowa. Tutaj mam produkt z firmy Aurelia i jest to jakiś produkt do zmywania makijażu. I też tutaj przy okazji dostałam taką miniaturową szmateczkę. Zobaczcie, jaka słodka kokardka do zmywania makijażu. Chociaż ja teraz używam innych, tych papierowych ręczników, ale słodziutkie to jest. Co tutaj jeszcze mam? Duże opakowanie Allies of Skin. Co to jest? Nawet nie wiem, co tutaj jest, ale domyślam się, że to jest jakaś pewnie maska w płachcie do twarzy. Na razie jeszcze nie będę otwierała, wybaczcie, bo pewnie jak otworzę, to już będę musiała to wykorzystać, a na razie jeszcze tego nie chciałam robić. Także coś takiego. I tutaj mam jeszcze Dr Levy. Też jakiś serum na bazie komórek macierzystych. No ciekawe, zobaczymy, co to takiego jest. Tutaj jest maluśkie opakowanie. Produkt z Skąd? Ze Szwajcarii. I to słuchajcie, wszystko. Aż trudno wierzyć, że podobno zawartość tej torby jest aż tak droga. No nie wiem, ale skoro tak mówią, no niech będzie. Ja jestem bardzo ciekawa kilku produktów i oczywiście jeżeli Wy też jesteście ciekawi, to dajcie mi znać i ja postaram się dla Was przygotować film. Przepraszam za długość tego, miał być króciutki, ale tak się rozgadałam, jak to zwykle ze mną bywa. Trzymajcie się serdecznie, pa pa.